Siemanko,
Siemanko, właśnie jesteśmy na wakacjach. Pokażemy wam, jak zrobić trening w plenerze.
Tak.
What if I left, then it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. What if I left, then it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind.
Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna, I ain't gonna fall back down, no. Alright, I'm taking on, take it on me, take it on me, mm, baby. All I, I ever ask, ever ask, are you gonna, are you gonna be my lover tonight? I take it with, take it with me, take it with me. Mm.
What if I left, then it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, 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 never mind. What if I left, then it
Gotowe?
No. <laughs> Kulturka musi być, nie?
Co musi być?
Kulturka.
Jaka kultura?
I love to get on, I love to get to one. When the drink be too strong, when the tree be way too strong. Get, get faded, turn up, up, pull it on Till I can't even think no more. Get, get right to go dumb, then go more dumb, then we can keep it lit, let's roll. I love to get to one. Let's, let's, let's roll. I love to get to one. I love to let, let, let's roll. I love to get to one. Let's, let's, let's roll. I love to get to one. I love.
Toronto.
Wiesz, później się spala, nie? A w grillu tylko żar grzeje i samo wiesz.
Kto był, ten wie.
<laughs> Gdzie?
Tutaj, a gdzie?
A.
Dla kumatych. Materiał dla kumatych.
Tamtędy jest.
Kto był, ten wie.
Przez, przez trawę, tak jak lubisz.
Kto to poczuł, to wie. Co?
No przez trawę idziemy, tak jak lubisz.
Idziemy przez trawę. Jak typowy... Typowy begas.
Zobacz, dzisiaj się dzieci bawią tutaj. Dzisiaj byśmy nie podchodzili.
Już dzisiaj, dzisiaj już byś... Właśnie, to uczucie, kiedy chcesz iść na drążek potrenować, to tam małe dzieci się bawią.
A, tak. Tak. Ale to jest takie małe zoo z ptakami różnymi. Nie, bo to jest wredne. To łapie za buty.
Są kaczki?
Patrz.
Takie duże?
No.
Zmutowane?
Dobra.
Witam, witam wszystkich. Chciałem wam pokazać, jak wygląda hodowla kuropatw.
Tak. Mm.
A dokładnie...
Bernikla kanadyjska. I tu opis.
Nie, to są ptaki wodne.
On w ogóle syczał na mnie, jak ciebie nie było.
To nie...
O, patrz, patrz, będzie syczeć.
To nie są kuropatwy.
Patrz. A, Jezu, masakra, <laughs> Jezu, masakra. Ogólnie jest to takie małe zoo z ptakami różnymi, także fajnie. Kaczka, mandarynka. Ej, mandarynka, kaczka.
Kaczka mandarynka.
Ale mega, jaka ładna.
Oh my god.
Zjadłabym kaczkę, ale nie mandarynkę. W sensie mandarynkę, nie, kaczki bym nie zjadła, mandarynkę.
Zjadłabyś kaczkę mandarynkę? Zjadłabyś? Zjadłabyś?
Nie, właśnie kaczki, nie.
Ty wegetarianinie? Ty, ty weganie?
Mandarynkę bym. <laughs> Mandarynkę, nie, nie kaczkę.
Weganie? Kaczkę z jarmużem byś zjadła?
Nie, mandarynkę bym zjadła. Nie, no wiesz co.
Ale rozłożył swe skrzydła.
Piękne. Patrz, jakie oczy ma duże, weź zbliżenie. Takie niebieskie, piękne ma oczy, jak husky. Nie.
Żółwik.
Dobrze.
Żółwik.
Mm. Ale jaki grzeczny, nie? Spoko.
No.
Macha ogonem na twój widok.
A ma takie śmieszne dziury w nosie.
<laughs> Fajne, zajebisty jest. Piękne ma oczy w ogóle. Jest piękny.
On, mi się wydaje, że on jest nieobliczalny, że w każdym momencie...
No, że może dziobnąć, nie? Że tak jest.
Nie, nie. Mi się wydaje, że on jest nieobliczalny, że w każdym momencie by, by mógł wziąć broń i, i przyłożyć do skroni, nie?
<laughs> Zrobiłeś zdjęcie?
Nie nagrałem film.
A. A nagrałeś, jak dałam wafelka?
Nie. Dopiero włączyłem.
Hmm.
Chodź, chodź.
Hej. Jak się do nich mówi?
Mhm.
Nie uciekł.
Jesteśmy właśnie nad jeziorkiem.
Tak, tutaj pływaliśmy.
Tam sobie pływaliśmy.
Tak, na jednorożcu też. <laughs> Na naszym jednorożcu kultowym. Z pierwszego filmiku. Ale już jest wydmuchany, to znaczy no, złożony.
Troszeczkę naładowałem się węglowodanami <laughs> przez te dwa dni. Więc trening pewnie będzie zajebisty. A ty? Też nabiła, na, nabiłaś się trochę?
No ja tak samo, ja też miałam gastro w nocy. Tak, w nocy, no niestety, ale ja nie powinnam.
Nabiłaś się?
Ja powinnam być na redukcji, a nie na masie. Ale, ale zajebiście się czuję.
A, lekkie ładowanie też ci się przyda, nie?
Bardzo dobrze, pewnie, że tak. No jasne, że tak.
Dobra. Fajnie, nie?
Mhm, mega.
Jeżeli jesteście ciekawi, co tam u nas słychać dalej, jak potoczą się nasze losy, to zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do lajkowania.
Tak, dokładnie.